Zaskakująco wiele osób, które zaczynają korzystać z RAWów, ma problem z tym, jak wyglądają ich zdjęcia. Jeśli macie wrażenie, że gdy otwieracie właśnie pliki RAW, to są one brzydkie, wypłowiałe i pozbawione kontrastu, to dzisiejszy film jest dla Was. Jest to widoczne szczególnie wtedy, gdy robimy zdjęcia aparatem równocześnie w RAWach, jak i w J P G-ach i potem, gdy je przeglądamy właśnie obok siebie, to wyraźnie widzimy, że te RAWy są brzydsze, wypłowiałe, wyprane, bez polotu. Rozwiązaniem jest tutaj opcja, którą bardzo łatwo przeoczyć, a daje ona dużo więcej możliwości niż to na pierwszy rzut oka widać. Dzisiaj pokażę Wam nie tylko, jak od razu mieć zdjęcia w kolorach takich jak J P G z aparatu, ale także jak ustawić Lightrooma, żeby domyślnie używać tego ustawienia. Pokażę Wam też inne, bardziej zaawansowane możliwości tej opcji, a także jej odpowiednik w Luminarze Neo. Cześć, witajcie serdecznie. Na tym kanale dzielę się z Wami moim doświadczeniem w fotografowaniu natury i krajobrazu, żebyście mogli robić lepsze zdjęcia każdym aparatem bez bezsensownego wydawania pieniędzy. Zapraszam do subskrypcji, jeśli interesują Was takie tematy. Opcja, o której mówiłem, to profile kolorystyczne, więc zerknijmy do Lightrooma. I jesteśmy w Lightroomie, także zobaczcie, mamy zdjęcie J P G z aparatu, RAWa, J P G z aparatu, RAWa, J P G z aparatu, RAWa. Jak widzicie, różnice są bardzo duże, bardzo kiepsko to wygląda i kiedy już widzicie, jakie macie fajne zdjęcia, nagle pokazuje się wasz RAW, który jest już pozbawiony tego wszystkiego. No dobra, ta opcja, o której mówiłem, to są właśnie profile. Tutaj je macie. Jak sobie klikniecie, to macie taki zestaw Adobe Color, Adobe Krajobraz. I już tutaj, jak widzicie, są różnice duże, bo na dzień dobry Adobe będzie korzystał z opcji standardowej. Jest to taki bardzo naturalny obraz prosto z matrycy. No i teraz sami powiedzcie, czy tak było naprawdę? No, no nie było. <laughs> Jest to po prostu taki prosty, płaski profil, dzięki któremu możemy zacząć edycję. Natomiast w wielu przypadkach dużo bardziej sprawdzą się konkretne profile. Także tutaj możecie sobie przeglądnąć i wybrać coś innego i już jesteście ten krok do przodu. Ale słuchajcie, to nie wszystko, bo tutaj jest jeszcze coś takiego jak przeglądaj. No i tu jest też taka ikonka, one robią dokładnie to samo. Nie wiem, czy widzieliście to kiedykolwiek, ale tutaj nagle macie możliwość przeglądania całego zestawu różnych profili kolorystycznych, łącznie z czarno-białymi, różnymi nowoczesnymi, vintage i tak dalej. I to jest niesamowite, bo to jest zupełnie ukryte gdzieś tam głęboko, może nie głęboko, ale no nie jest to coś takiego, co od razu widać, jak, jak sobie tutaj popatrzycie, taka niepozorna ikonka tutaj. Tak samo jak wejdziemy tu w przeglądaj, to dokładnie to samo uzyskujemy. I słuchajcie, tutaj to, co jest moim zdaniem najciekawsze, to oprócz tych y, profili od Adobe, które tu możecie sobie wrzucić, Macie jeszcze cały zestaw innych profili. Ja tutaj trochę pozwijam, bo mam to powiększone specjalnie na potrzeby YouTube'a, to normalnie jest nieco mniejsze, to jest dwa i pół raza większe niż w rzeczywistości. Zobaczcie, mamy tutaj dopasowanie do aparatu. Tutaj jest Camera Profiles, tak mi się wydaje po angielsku. No i tutaj macie wszystkie profile, które znajdziecie w swoim aparacie. Ponieważ ja robiłem te zdjęcia Canonem, no to sobie możecie zobaczyć, że te wszystkie krajobraz, neutralne, standardowe, portret i wiernie tutaj znajdziecie. I to jest naprawdę fajne, bo macie prosto te rzeczy z aparatu. Słuchajcie, co to jest, to co tu jest jeszcze ciekawe, to to, że możecie sobie powciskać właśnie te gwiazdki. Czekajcie, tu zwinę, żeby nam się to nie przewijało aż tak bardzo. Możemy sobie powciskać te gwiazdki i dodać te profile do ulubionych, czyli one będą nam się wyświetlać na tej liście. Jak sobie tu zamkniemy, one będą się teraz tutaj wyświetlać. Kamera, krajobraz, neutralnie, portret, standardowe i wiernie. I jeżeli dobrze wiecie, to te profile, no też mamy tutaj monochromatycznie. Jeżeli dobrze wiecie, to te profile to są właśnie te profile, które są w Canonach. Także ustawiając to w opcjach aparatu, tak właśnie modyfikujecie kolory. Możecie sobie to też tutaj zobaczyć, jak to działa, jak to będzie wyglądać. Naprawdę jest to całkiem fajna opcja. Tak jak mówiłem, zobaczcie sobie, jeżeli wejdziemy na zdjęcie, które zrobiłem aparatem Fuji, <laughs> to jedyny RAW, jakiego <laughs> znalazłem, bo akurat w tamtych czasach głównie fotografowałem J P G-ami, przynajmniej na Fuji. To tutaj mamy też te opcje z aparatu i zobaczcie sobie, mamy Astie, Classic Chrome, mamy ProNeg High, ProNeg Standard, Provia, Velvia, monochromatyczne z zielonym filtrem, z czerwonym, z żółtym, także to wszystko tutaj jest dostępne. Także jeżeli macie Sony, macie Nikona, no to tutaj będą te wasze profile do wybrania. Także polecam wam bardzo serdecznie sobie przyjrzeć się temu wszystkiemu, no bo przynajmniej będziecie mogli zacząć zdjęcie edytować od takiego poziomu, jaki widzieliście w wizjerze, od takiego poziomu, jaki byście mieli, gdybyście wybrali J P G. Teraz zobaczmy sobie jeszcze, jak to działa. Ustawię sobie właśnie krajobraz, no i zobaczcie, już są dużo bardziej zbliżone. Te drobne różnice za chwilę o nich opowiem. To samo zobaczmy sobie tutaj. Włączę sobie, a zamknijmy to, kamera, krajobraz i już mamy te kolory. O. Tutaj ważna uwaga, bo profil kolorystyczny nie weźmie pod uwagę innych ustawień w aparacie, takich jak kontrast czy nasycenie, dlatego jeśli zmieniacie te ustawienia, to już nie zauważycie niestety tych zmian w Lightroomie. Dotyczy to też tych słynnych przepisów Fuji, jedynie profil kolorystyczny da się odzyskać. Myślę, że to i tak jest całkiem dobra opcja. Obiecałem Wam także, jak to ustawić, żeby Lightroom domyślnie importował zdjęcia w profilach z aparatu, także zobaczcie, jak to zrobić. Wchodzicie do zwykłych preferencji aplikacji i teraz zobaczcie sobie tutaj ustawienia domyślne, ustawienia domyślne R A W.
Jakie chcecie ustawienie tutaj wybrać? Domyślnie macie domyślne ustawienia Adobe, a wy musicie sobie ustawić ustawienia aparatu. I dzięki temu podczas importowania zdjęć wasze rawy od razu będą wyglądały tak, jak były ustawione w aparacie. Także jeżeli korzystacie z tych opcji, a polecam, to będziecie mogli sobie w ten sposób to wszystko ogarnąć. Co ciekawe, możecie sobie tutaj również zażyczyć jakiś konkretny profil. I tutaj już macie dostępne wszystkie profile, jakie tam są w tym, na tej liście. Jeszcze do nich wrócimy. Możecie też sobie ustawić różne ustawienia dla różnych aparatów. Także możecie po numerach seryjnych, po różnych innych parametrach właśnie to konfigurować. Także to jest też ciekawe, jeżeli macie kilka aparatów od różnych producentów, to być może na jednym chcecie ustawienie aparatu, a na innym chcecie na przykład, nie wiem, portret, tak żeby zawsze było to, co wam chodzi po głowie. Ale to jeszcze nie koniec, bo w tym panelu z profilami możecie znaleźć dużo więcej ciekawych opcji. Warto im się przyjrzeć. Zobaczcie. Zobaczmy sobie jeszcze na inne opcje, jakie tutaj mamy do wyboru, bo jak już mówiłem, tutaj jest całkiem dużo ciekawych innych profili i możecie sobie spokojnie zobaczyć, co tutaj Adobe przygotował. Oczywiście nie wszystkie będą Wam pasować, ale zobaczcie, niektóre wyglądają całkiem dobrze i można sobie po prostu zamiast tego, co mieliśmy w aparacie, skorzystać z czegoś, co już na dzień dobry dostaliśmy od Lightrooma. I to, co jest ciekawe, to tutaj bardzo często te efekty są trochę zbyt mocno widoczne, natomiast mamy tutaj do dyspozycji taki suwak, którym możemy ten efekt nieco osłabić albo zwiększyć i dzięki temu możemy to tak naprawdę dopasować do swoich potrzeb, także nie jesteśmy skazani na ten poziom, który tutaj mamy. Także tu jest nie tylko bardzo dużo takich ciekawych artystycznych wersji i często one są naprawdę ciekawe. Także warto sobie tutaj poprzeglądać. Jest tu też bardzo intensywna kolekcja czarno-białych też presetów, także to jest też całkiem fajne. Zobaczcie, naprawdę niektóre te opcje są bardzo dramatyczne, jak ktoś lubi dramatyczne, ale są też bardziej takie delikatne, subtelne i możecie sobie znaleźć to, co Wam pasuje. Także naprawdę y, warto też tutaj poprzeglądać sobie nowoczesne. W każdym miejscu możecie znaleźć coś dla siebie i, i naprawdę będziecie zaskoczeni, że niektóre z tych opcji o, po prostu już na dzień dobry się nadają do wykorzystania. Możecie podciągnąć tu jakiś bleach. Wydaje się, proces jest zrobiony. Także naprawdę wygląda to nieźle i warto sobie tutaj zobaczyć, bo być może te presety nieco Wam pomogą wybrać lepszy wygląd, taki, którego inaczej byście nie uzyskali albo nie wiecie jeszcze, jak uzyskać. Także jest to naprawdę fajna opcja. Zobaczmy jeszcze do Luminara Neo, bo to jest świetna alternatywa dla Lightrooma, jeśli właśnie nie chcecie płacić subskrypcji co miesiąc, no bo jak zauważyłem, to wiele osób wybiera właśnie tą wieczystą licencję, płacą raz i korzystają z programu do woli. Także zobaczcie, jak te profile znaleźć w Luminarze Neo, bo też są tam dostępne.
Jesteśmy w Luminarze Neo, zobaczcie, jak to wygląda. Możemy sobie zacząć po prostu edycję zdjęcia tutaj, Develop RAW, i od razu macie tutaj profil, również Luminar Default, ale jeżeli sobie popatrzycie, macie też profile właśnie związane z aparatem, także od razu możecie zacząć z innego punktu niż wcześniej. Może się tak coś zdarzyć, że będziecie już później edytować zdjęcie, będziecie chcieli tutaj wrócić i ta opcja profile tutaj zniknie, bo ona jest tylko dostępna za pierwszym podejściem. To wchodzicie sobie w edycję i tutaj jest coś takiego jak Raw Edits, kategoria, i tu możecie do tego ustawienia wrócić. Czyli jeżeli na przykład sobie bym tutaj w przyszłości zrobił na przykład super kontrast, o, to teraz jak wrócę do edycji, to zobaczcie, tutaj mam te Raw Edits, mogę wejść tutaj w ten tryb Develop i tutaj pojawia się Canon E O S R pięć. Jak widzicie, jeżeli wrócę tutaj do tej opcji Develop w tym momencie, no to to już jest tylko działa jako zwykłe modyfikowanie oświetlenia na podstawie tego, co wcześniej żeśmy już sobie wywołali w tej pierwszej edycji RAWa. Link do wersji, którą można testować przez trzydzieści dni, oraz kod na dziesięć procent rabatu znajdziecie tutaj w opisie pod filmem. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek ułatwi Wam obrabianie rawów i nie będziecie czuli, że przez to, że wybraliście rawy, to te Wasze zdjęcia wyglądają gorzej i czekają na czas, aż będziecie mieli lepsze umiejętności obróbki. Dzięki temu będziecie mogli od razu zacząć te zdjęcia na tym etapie, na którym zostawił je aparat. Dajcie znać w komentarzach, czy już korzystaliście z tych opcji wcześniej, czy wiedzieliście o nich, na co jeszcze warto zwrócić uwagę. A ja już się będę z Wami dzisiaj żegnał. Dzięki za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!